Będzie widać na nagraniu.
Dobrze. Tepnij mnie. No, <laughs>
No nie, idź prosto.
Ale...
Ja doszedłem.
No ja jestem w tym kanionie u Klopero. No dziękować.
Ciulu jeden wredny.
Idę cię przegonić jeszcze. O!
No, co byś się nie
<laughs> Kuźwa.
skupkał. <laughs> Co za ciul wredny. I chce mnie jeszcze zabudować.
Nie, nie, nie! Czego ja? Nie!
<laughs>
O, creeper!
O, słyszałem, słyszałem, słyszałem go. Czemu go nie zabiłeś?
Pan pierwszy!
<laughs> Co za gnój. Muszę zaraz posprzątać te śmieci po sobie. No to Murzyn. A będziesz chciał mieć lapaka, tak? Ty gnoju jeden, ja to wszystko ładnie budowałem. Murzyn, będziesz to sprzątał. Co za gnój po prostu. No chyba cię całkiem drze. W tunelu jeszcze okej, ale w domu to już nie rób syfu. Dobra, zostawmy trochę rzeczy. Bo znając życie, to my tu zaraz, wiesz, zginiemy. Dobra, to tutaj.
Czekaj, muszę pochować wszystko.
To też. Dobra, poukładajmy, poukładajmy. To będzie nam potrzebne. Także to sobie zostawimy tutaj.
Mamy dwie książeczki, Unbreaking 3.
Spoko.
Cieszysz się?
Mamy na półtorej <laughs> lappaka.
No.
Spoko. To będzie miał jeszcze ten.
LOL! Ja mam tutaj roboterii jeszcze? Nie, empty cell, what the fuck.
Dobra. To wrzucimy wszystko do tej skrzyni, bo to będzie przerabiane.
Święta, święta i po świętach, pasterka na moście i woda z gwinta. Tak.
Że co?
<laughs>
Dobra, to zostaje tutaj.
Biję cię na dykiel misterowi.
To mi bije na dekiel, jak ja tu ładnie sprzątam.
Czekaj. Nie.
Dobra, to i tutaj
LOL! Aha, no dobrze.
ładnie. Mamy jeszcze 16 sztuk lapisu w domu. Jest git. Niewiele, ale jest.
No i siodełko, na którym będę jeździł na silnik.
Będzie na dwa bloki. Czyli brakuje nam jeszcze jednego bloku. Bo 6 bloków potrzebujemy. Jednego bloku nam brakuje. What the fuck?
To będzie miał 9 lapisu. To ma pożyczyć.
Lordomus.
Pożyczyć. Nie chcę od Lordomusa. Pożyczyć.
Założę się, że Lordomus się ten...
Tak. Lapisu. A, bo dobra, od niego się weźmie. Musisz się tak tym tłuc.
No... <laughs>
Nie tu, what the fuck, tutaj. Tu. Dobra, na razie tu wszystko rypie.
No, ja też tu unbreaking te.
To gdzieś. Mhm. I to też.
Płyty też.
Tu jeszcze mamy Nikolit.
To też.
Nikolit, Nikolit, Nikolit.
I dobra. Pora na otwieranie plecaka! Fuck, sam kobel. A będę się śmiał, jak mi się zgliczuje znowu, nie? Patrz teraz.
No to
A, nie ma.
nie gliczuj. Tu jest aluminium. To tego, żebyś kurde przypadkiem nie przepalał, bo znowu zatkasz. I znowu jebutnie.
<laughs> Wcale nie.
I przy okazji srebra też nie przepalaj, bo ci rypnę. Dobra, to reszta może sobie leżeć. Gravel do gravelowni.
18 diaksów, lol.
Pyk. Pięknie. W herę. Gdzie on zostawił nam lapis?
Nie wiem. Nie zebrałem 3.
Ja też nie wiem.
Zapewne on nam zaś tam łazi tu.
Trzy sztuki?
Nie wiem.
To mi z trzech sztuk lapisu. No ja go nigdzie nie widzę.
Kłamczuch. Spalić go w piecu i tyle. A może ja to <laughs> właśnie przed chwilą, gdy ten sprawdzałem, a to był? Nie. No nie ma już koło nas.
Dobra, silver, tin, tin, tin.
Tin, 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 ten, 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 ten. <laughs> Od razu mi się ten Japoniec przypomniał.
Okej. Dobra, to niech się przerabia. Silniku zapomniałem włączyć.
Trudno.
Szlak. Nie trudno, tylko muszą być włączone, bo inaczej zaraz będziemy bez energii całkiem.
Trudno.
Nie, bo to mnie już denerwuje.
Trudno.
Tutaj robię dziurę do szybkiego schodzenia.
Ja mam silver ore, tungsten ore, cinnabar ore, gold ore. Gold ore. 21 mamy. Lol.
O właśnie, tu golda chyba niechcący wrzuciłem.
Zabiję.
Dobra, już go wyciągłem.
6. Lol, czemu ja chciałem ten... No.
Wiesz co, do tej skrzyni wrzucajmy tylko... Albo dobra, nie.
Idę przepalić iron. Tu. Nie, tu.
To wrzucaj do tego u góry.
Tak jest.
Dobra, to...
Nie wybuchły silniki? O fuck.
No, jak miały wybuchnąć, jak je wyłączyłem?
Czego tu dziura jest?
Dobra, robimy backpack, tak?
Bat, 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 bat.
Backpack.
Ja też. Daj mi.
Backpack. Backpack wymaga tin, 6 baterii i electric circuit. Zrobiłeś do tego przepis?
Nine.
No, wiedziałem.
Tin ingoty, dobra. Mamy tin, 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 tin.
Dobra.
Tin jest tu.
Murzyn, proszę cię, nie zabieraj mi teraz surowców.
No dobra, ja sobie sam wezmę teraz ile? Fuck.
Ale ja to włożę wszystko do tego.
Tinu nie ma, ty wiesz o tym? Jest 3 tina jest tylko.
Jak nie ma? Jak 3 tina? Zobacz sobie. To jest silver. I obok masz tin drugi. Tin ingot, taki ciemniejszy.
Silver, silver, lead ingot.
Na lewo patrz, no.
Aha, lol, dobra, 46.
Za troll.
Jej, bo aż tyle staków, dobra, okej.
Dobra, czyli tak. Tutaj potrzebujemy zrobić... Potrzebuję kabelek.
Okay. Ja wiem, to są te grubsze takie, nie? Chyba.
No tam, buildcraftowe rzeczy w końcu.
Ty.
Staram się czytać, ale ludzie, jak mamy coś do roboty. Dobra, teraz możecie pisać całkiem śmiało, ponieważ
No dam ci dwa, bo ty dwa robisz.
może no robię tego 12
Bez paków?
baterii. <laughs> Potrzebujemy kabli dużo. Wszystkie wziąłeś?
No nie.
Wrzuć je tam do góry.
Już. Achtung, proszę.
Tylko kołuszka pod tabliczką. Okej. Złodziej lordomus podrzucił wam 43 lapisu. Nice.
Złodziej lordom pożyczył. <laughs> Dobra.
Git. I zostało 7 lapisów. Pięknie. To tutaj sobie od razu przygotujemy. Tak. <clears throat> Dobra. 11
Co?
tych baterii potrzebujemy. To nam już nie będzie potrzebne, ale teraz potrzebujemy sobie zrobić... Mamy Refined Iron jakieś?
Nie, nie.
Jak to nie?
Nie.
Musi być, przecież przepalałem.
Kiedy?
Och, god.
No, no, idzie przepalać piecu, mówię, ba, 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 ba.
Dobra, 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 do tych piecy, bo te jeszcze pracują. Tu po 16 sztuk rzucimy.
Tak jak ty. Połowa.
Nie biegaj mi przed kamerą, jak kurde coś klikam.
Dobra, to się niech przepala.
No, zniknął! Aha. O.
Fab spać. Ile osób na serwerze w ogóle?
Fuck. No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no.
Dobra, ale dobra, nieważne. Okej, nieważne. <clears throat> Dobra, jak tam stoimy? 2, 4, 6 i 8.
23.
Ładnie. Ej, tutaj.
Ja zrobię teraz. <laughs>
Ja.
Już słyszę ten głos jego troszkę.
Cicho. No nie moja wina, że mam chrypę. Dobra. Tego potrzebujemy dwie sztuki. <clears throat> W zasadzie to się chyba nam 4 przyda. To zrobimy jeszcze dwie. To z powrotem pozbieramy. I teraz tak, co my potrzebujemy na to jeszcze? Baterię i tin. Ok. Czyli to dwa razy. To i tin. Pięknie. I zrobiłem dwa plecaki. Cieszysz się?
Dawaj go!
Zostaw na razie, bo zaraz będzie potrzebny. I teraz taki backpack musisz sobie zrobić Advanced Circuit, no nie? O fuck, nie mam glowstone'a. <laughs> Idziemy do Netheru zaraz.
Nie!
Zobacz sobie i jak wygląda przepis. Jeszcze ten lapis tam podpieprzę.
Advanced?
Tak. I Advanced musimy sobie też zrobić. Także to tutaj. What the fuck?
Small, medium, large, advanced.
Czy ty mi podpierdoliłeś właśnie lapis?
Nie.
Jak nie?
Dobra, dwa. No ale to nie moja wina, ty, jak ja...
Murzyn!
Czekaj.
Ja zaraz rypnę, to po prostu w łeb dostaniesz.
Idę do netheru. Idę do netheru.
Tak, tak, pięknie. Potrzebujemy glowstone'a. Poszedłeś po niego?
No właśnie idę do netheru.
Idę stop, bo...
Oh fuck. Wszystko tak wysoko, seriously?
No seriously.
Tu mamy naszą twierdzę ukochaną, od razu przy portalu.
Tam jest najbliżej chyba na prawo.
A gdzie idę? O.
Aczkolwiek przy twierdzy jest całkiem niegłupio, blisko.
Fuck.
Oh my god. Idziesz po tamten?
No idę tutaj tak.
Przy twierdzy?
No nie wiem, tu jest tak. <laughs> Tu jest tak fajnie. <laughs>
No nie dałem rady, no. Co się śmiejesz, kurwa, nie moja wina, że jestem chory trochę.
Ej, nie, no dobra. No nie.
Dobra, nie wiem jak ty, ale ja zaraz będę miał.
Gast! No to nie on.
Raz nie gast.
Nie słyszę go ten. Nie. No, tam jest gast. A ja nie mogę sięgnąć po tamtego, bo ja nie... Aha, dobra, jestem głupi.
Oj, murzyn, murzyn, ja już zbieram.
No ja musiałem sobie do raka zebrać, żeby... <laughs> Nie trawię tego backpacka.
Klaudia mnie kocha, właśnie mi napisała.
<clears throat>
Włącz kamerkę. Nie, nie włączę wam kamerki, wybaczcie, ale nie.
Fap, fap.
Ludzi chorych się nie męczą takie rzeczy.
The fuck! Plecaki mi się...
Zbugowały.
Dobra, ale to jest ryte. Miałem zamiast netherracka miałem plecak.
No tak się zdarza. Dobra, możemy, ja już mam 30 sztuk.
Holy fuck! <laughs> Położyłem netherracka i mi kras wyskoczył. Nie!
Oh no, oh no, za tobą Remedy, za tobą.
Dobra. Zaraz wracam.